Bytom przechodzimy, bo mamy dość tego, że wbijasz do klanu i odpalasz sobie rezerwy, na które my ciężko pracujemy. Większość idzie do JTS i Papa Bile chyba też 3 zł i 42 grosze.
To bardzo ciekawe, bo nawet nie jesteś w klanie. To jak możesz cokolwiek wiedzieć? I gracze wyszli przed jeszcze challenge'em. Dawno przed challenge'em, więc powiedz mi, po co piszesz takie głupoty? Nie wiem.
Czar 490 część stąd czar 490. Byłem w klanie PNF, ale odchodzę, bo masz klan w dupie klany, a rezerwy, na które ciężko pracujemy, odpalasz kiedy chcesz. Także nie zgadzales rekrutować graczy poza 5 zł 4 zł i 65 groszy.
Okej, więc po pierwsze, definicja mieć klan w dupie to jest według ciebie grać w kampanii, w której masz czołg, wygrać czołg dla 40 graczy, poświęcić 8 godzin dziennie przez 10-11 dni, żeby ktoś zdobył czołg, który ty masz, to jest definicja mieć klan w dupie? No, ja tej kampanii nie grałem dla siebie, nie miałem z niej żadnej korzyści, a wygrałem czołg dla 40 osób wraz z papą, rozstawiając, dowodząc i z dzikim. To jest definicja mieć klan w dupie? No to bardzo słabo. Jeżeli jesteś tak tępy, żeby tak myśleć, bo ja tego nie zrobiłem w ogóle dla siebie. Ja nie chciałem grać w tej kampanii, bo nie miałem żadnego celu ku temu. Po prostu chęć zdobycia czołgu dla innych. To jest jeden. Dwa. Ja nigdy nie korzystałem z rezerw PNF, grając z nimi, bo nawet nie byłem w tym klanie, a mamy rezerw w klanie kilkadziesiąt. Używając kilka z nich, nic nie zmieniam, a mamy w tym momencie maksymalnie rozbudowany klan i stać nas na kilkanaście, kilkadziesiąt dni non-stop z rezerwami, więc użycie kilku rezerw przeze mnie podczas wyzwania w żaden sposób nie osłabia klanu, w żaden, ponieważ mamy ich nieskończoność niemal, ponieważ mamy ich w cholerę i możemy wyprodukować ich kilkadziesiąt kolejnych.
Więc powiedz mi teraz, co na to odpowiesz. Nie zgodziłem się przyjąć graczy poza rekrutacją na live, to jest kolejne ciekawe oskarżenie, dlatego że przyjąłem mnóstwo graczy świetnych, byle wzmocnić klan na czas kampanii. Więc co na to odpowiesz? Czekam, piłeczka jest teraz po twojej stronie. Ja tego nie mówiłem, bo mi nie zależało tłumaczyć debilom jak ty, bo to jest dość oczywiste, jak się ma mózg, w przeciwieństwie do ciebie. Ale jak się chce tylko hejtować, no to czasami odpalę i ja, bo nie jestem w stanie znieść takich głupot przez tak długo. A nawet nie kojarzę twojego niku, więc nawet wątpię, żebyś był w klanie, po prostu chcesz zrobić gówno burzę, bo żyjesz tym. Nie masz nic innego ciekawszego do roboty niż psuć innym coś, co robią i tworzą. A jeżeli byłeś w klanie, to nie osiągnąłeś w nim nic, bo nawet twojego niku nie kojarzę, a kojarzę każdego, kto grał coś więcej i nie był od wczoraj.
Multi. Niestety, ale to jest prawda, że masz klan w D. Sorry, ale nie chcę być w klanie, gdzie dowódca mało się interesuje klanem. Jestem w JTS i inne klany od ciebie mają tak, że zmieniają klan z tego co wiem 4 zł i 65 groszy.
No, siara, drogi kolego, nie chcę być dla ciebie niemiły, ale myślałem, że trochę bardziej docenisz fakt, że zdobyłeś czołg i cholernie mocno ci pomagałem w tym, żebyś go zdobył. Bardzo mi jest przykro, że takie coś piszesz, co nie? No bo naprawdę, uwierz mi, strasznie się starałem, żebyś zdobył czołg, a ty mi wyskakujesz, że ja nie dbałem o klan. Trochę mi jest przykro, kiedy coś takiego ktoś pisze.
To, że teraz nie ma żadnych ciekawych wydarzeń na mapie globalnej, bo mapa globalna dopiero powróci, to chyba normalne, że nie gram, bo nie ma czego grać. Dopiero teraz klanówki powrócą. Jest okres po kampanii, okres posuchy. I ty mi wyskakujesz, że ja nie dbam o klan, a ostatnio ogarniałem wypłaty dla z Golda za kampanię. Naprawdę, ziomuś, trochę przykro. Serio, ziom. Długo byłeś w klanie. Powinieneś być cholernie zadowolony, że zdobyłeś czołg za kampanię, bo wiesz o tym, że nie miałeś dużo czołgów. A ja ci strasznie pomagałem, choć wiele osób nakłaniało mnie, żeby tego nie robić, ale ja wiedziałem, że jesteś w klanie od dawna i zależało mi, żeby taka osoba, która jest od klana, w klanie od dawna zdobyła czołg. No, ja ci życzę tylko sukcesów, ale staraj się chociaż nie dodawać oliwy do ognia, bo to jest kurna przykre.